Jak pokonać hakera z Wojanowic? Jaki jest jego słaby punkt? Czy Wojan i reszta ekipy naprawdę mogą tego dokonać? Hej, cześć i siemano widzowie, z tej strony Robert z kanału Lamimy, a dziś pogadamy sobie o hakerze i sposobie na jego pokonanie, który to został wspomniany w jednym z ostatnich filmów Wojana. Zainteresowani? W takim razie zostańcie do końca. Przypominam jeszcze o zostawieniu łapki w górę oraz komentarza. Wpadajcie także na nasze Instagramy i zostawcie followa. Ich nazwy właśnie widzicie na ekranie. A, no i wbijajcie na nasze dwa pozostałe kanały. Linki w opisie. Zatem rozsiądźcie się wygodnie w fotelach, zapnijcie pasy i zapraszam do oglądania. Słabe punkty hakera. Niektórzy z Was pewnie pamiętają, że już kiedyś na naszym kanale analizowaliśmy możliwe sposoby na pokonanie hakera. Tamtejsze metody opierały się na informacjach, które mogliśmy wywnioskować z filmu Wojana i Paliona. Pojawiły się wtedy teorie, jakoby słabymi punktami hakera miałaby być chociażby woda, która miałaby spowodować zwarcie w jego aparaturze. Podczas jednego z odcinków pojawiła się również wskazówka mogąca sugerować, że taką bronią byłby dźwięk. W jednym filmie omówiliśmy zarówno jeden, jak i drugi sposób. Jednak od momentu jego publikacji doszło Was prawie 60 tysięcy, za co ogromnie dziękujemy. Więc zapewne spora część z Was go nie widziała. Przypomnijmy sobie zatem, jakie przypuszczenia mieliśmy na początku czerwca bieżącego roku. Jedno jest pewne. Haker ma słabe punkty i da się go pokonać. Przeanalizowaliśmy dokładnie wszystkie wskazówki, jakie zostawił haker na przestrzeni czasu i mamy dwie hipotezy dotyczące słabych punktów hakera, które mogą okazać się prawdą. Zacznijmy od pierwszej. Jak doskonale wiecie z naszego poprzedniego odcinka, hakerzy są osobami biegłymi w sztuce komputerowej. Korzystają oni z wiedzy informatycznej i przeróżnych sprzętów, aby uprzykrzyć innym życie. Te drugie są tutaj kluczowe. Haker bowiem jest praktycznie bezbronny bez urządzeń, przy użyciu których sieje zniszczenie. Jak zatem w najlepszy sposób zakłócić działanie urządzeń elektronicznych? Polewając je wodą. Istnieje szansa, iż po polaniu wodą albo całkowitym zanurzeniu w aparaturze hakera nastąpi zwarcie, na skutek czego zostanie on porażony prądem, co go tymczasowo unieruchomi i pozwoli mieszkańcom Wojanowic na przeprowadzenie skutecznego ataku. Błędem zatem jest wrzucanie go do lawy. Mamy podejrzenia, że woda sprawdziłaby się tutaj znacznie, znacznie lepiej. Ponadto, gdy sięgniemy pamięcią wstecz do pierwszego kontaktu Wojana z jakąkolwiek działalnością hakera, to możemy zauważyć, że dostęp do pierwszej zapisanej tablicy był odgrodzony właśnie ścianą z wody. Czy ktoś go tam uwięził i zmusił w ten sposób do tymczasowego zniknięcia z serwera? Tego nie wiemy, ale myślę, że warto wziąć tę ewentualność pod uwagę. Drugi i ostatni słaby punkt najprawdopodobniej poznaliśmy 3 dni temu we wcześniej już wspomnianym liście od hakerki.
Pamiętacie dwie tajemnicze litery na jego końcu, których znaczenie było nieznane? Postarajmy się wspólnie wywnioskować, co one mogą zwiastować. Skrót dB pochodzi od jednostki natężenia dźwięku zwanej decybelem. 0 dB to tak zwany próg słyszenia. 120 dB natomiast to próg bólu, powyżej którego mogą zajść nieodwracalne uszkodzenia słuchu. Jednostką pokrewną do natężenia jest częstotliwość dźwięku wyrażona w hercach. Dlaczego o tym mówię? Dźwięk o odpowiedniej częstotliwości potrafi zakłócić działanie urządzeń, a dokładając do tego drugi, odpowiednio głośny, można by stworzyć broń niemal idealną na hakera. Zastanawiacie się pewnie, czy w Minecrafcie istnieje jakieś nagranie, które może stanowić rozwiązanie tej zagadki. Miejmy nadzieję, że nie chodzi tutaj o tajemniczą płytę numer 11. Przypuszczam zatem, iż wykorzystanie tych dwóch metod, wody oraz dźwięku, mogłoby sprawić, że haker, przynajmniej na jakiś czas, byłby niemal bezbronny, co mogłoby dać mieszkańcom Wojanowic czas na przemówienie mu do rozsądku lub ostateczne pokonanie.
Okazało się jednak, iż żadna z tych rzeczy nie jest skuteczna przeciwko hakerowi. Wojanowiczan jednak to nie zraziło. Jak dobrze pamiętacie, kiedyś próbowali oni zastawić na niego pułapkę, wrzucając go do dziury z lawą, co początkowo nawet się udało, jednak już po chwili haker, jak gdyby nigdy nic, uciekł. Nowy pomysł Wojana. Jak doskonale wiecie, ostatnio Wojanowi wraz z resztą ekipy udało się w końcu wydostać ze świata hakera. Ucieczka ta okupiona była niemałym trudem, gdyż po drodze czekało ich wiele przeciwności. Musieli chociażby stawić czoła armii hakera, w skład której wchodziło naprawdę sporo potężnych przeciwników. Jednak to nie sama walka okazała się w tym wszystkim najtrudniejsza. Największym wyzwaniem okazało się odnalezienie ich przyjaciela Nubka. Na szczęście i to się powiodło, o czym mówiliśmy w jednym z ostatnich filmów, do którego link wyświetli się Wam w karcie. Jednak przed opuszczeniem świata hakera, Wojanowiczanie postanowili go śledzić, aby zobaczyć, co planuje. To, co zobaczyli, przyprawiło ich o dreszcze. Haker siedział w swojej twierdzy i zachowywał się co najmniej dziwnie. Naprzemiennie to się powiększał, to się zmniejszał. Jednak nie to było najbardziej niepokojące. Przyzywał on bowiem różne dziwne potwory, które stopniowo zapełniały całą salę. Wojan wraz z resztą ekipy nie obawiali się jednak ich, gdyż wcześniej wypili mikstury na niewidzialność. Te jednak, jak wiecie, mają ograniczony czas działania. Ale to nie potwory były w centrum zainteresowania Wojana. Na środku twierdzy widniała bowiem dobrze wam znana dziura, nad którą to był uwięziony Nubek. I z tą właśnie dziurą był związany nowy pomysł na pozbycie się hakera. Jak pokonać hakera? Wojan zauważył, że haker ma włączonego survivala. Ponadto ten cały czas coś majstrował przy wspomnianej już wcześniej dziurze. Dziurze prowadzącej donikąd. Już domyślacie się, do czego zmierzam? <laughs> Wojtek też bardzo szybko połączył fakty. Wpadł on na pomysł, aby popchnąć hakera, aby ten do niej wpadł i w ten oto sposób najprawdopodobniej pozbyliby się go na dobre. Wszystko to jednak brzmiało zbyt pięknie i zbyt prosto, by mogło być prawdziwe.
Droga w dół, moi drodzy, nie była taka łatwa, ponieważ tu i ówdzie porozstawiane były różne bloki, na których strącony haker mógłby się zatrzymać. Ponadto zwykłe uderzenie mogłoby okazać się niewystarczające, a Wojan na tamten moment nie dysponował żadną bronią z odrzutem. Wojtek więc wahał się, nie był pewny, co zrobić. Czy zaryzykować i jednocześnie spróbować pozbyć się hakera na dobre, czy jednak się powstrzymać, ale ze świadomością, że taka okazja może się prędko nie powtórzyć. Jak pewnie już wiecie, Wojan nie zdecydował się na tak odważne posunięcie i wraz z resztą ekipy oddalili się z twierdzy hakera. Czego się najbardziej obawiali? Tego, że plan nie pójdzie po ich myśli. Załóżmy, że Wojan zdecydowałby się jednak na uderzenie hakera, po to, aby ten pod wpływem odrzutu wpadł do dziury. Bardzo dużo rzeczy mogłoby tu pójść nie tak. Jak już mówiłem, haker mógłby się zatrzymać na jakimś bloku, odrzut mógłby okazać się za mały, albo haker jakimś sposobem <laughs> jednak by przetrwał upadek. Ostatnia opcja jest jednak dość mało prawdopodobna i Wojanowiczanie potraktowali zrzucenie hakera jako najlepszy sposób na jego pokonanie. Teraz jednak przeprowadzenie takiej akcji przestało być możliwe, ponieważ uciekli już oni ze świata hakera. No i umówmy się, mało prawdopodobne jest, aby ponownie byli w sytuacji, gdzie na niewidce stoją tak blisko niego, a on będzie znajdował się nad przepaścią. Pozostaje nam zatem liczyć, że Wojan wraz z resztą ekipy wymyślą coś równie dobrego albo znajdą sposób na wzmocnienie się do tego stopnia, że zdolności hakera przestałyby być dla nich takim zagrożeniem. Jak myślicie, co takiego mogliby zrobić, aby zwiększyć swoją siłę na tyle, by haker nie był już dla nich groźny? Jeżeli macie jakieś pomysły, to dajcie koniecznie znać w komentarzach. Na ten moment to tyle, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Przypominam o zostawieniu łapki w górę, komentarza oraz suba. Wbijajcie też na nasze Instagramy i zostawcie followa. Ich nazwy właśnie widzicie na ekranie. A, jeszcze jedno. Jeśli nadal oglądacie, to napiszcie w komentarzu lamimy, a przypnę wam serduszko. Mówił do was Robert z kanału Lamimy. Do usłyszenia.